Należę do wspólnoty darczyńców Providentia Dei razem z żoną już dość długi czas. Przyjeżdżam tutaj przy różnych okolicznościach, przy różnych okazjach. Dzisiaj, można powiedzieć, przyjechałem, ponieważ jest koniec roku, jest msza święta, można złożyć swoją intencję. No i oczywiście podziękować Bożej Opatrzności za opiekę. No i zawierzyć siebie oraz swoich bliskich na następny rok. Dziękuję Bożej Opatrzności za opiekę, za wszystko, co otrzymujemy od Boga. Dziękuję za zdrowie, no, za rodzinę. W tym roku 42 lata małżeństwa. No, w ogóle za wszystko, co otrzymujemy od Boga. No, bo za to, że w ogóle dzisiaj jestem w świątyni. Będąc tutaj, no, można zobaczyć, jak zmienia się Świątynia Opatrzności Bożej, jak pięknieje. W ostatnim czasie pojawiła się figura Chrystusa Zmartwychwstałego. No, jest Panteon Wielkich Polaków, bardzo dużo materiałów ciekawych, pięknych. Muzeum Jana Pawła II. No, tak jak powiedziałem, przede wszystkim dziękuję Bożej Opatrzności i po to tu jestem.
Dobra, wszystkiego dobrego.